Przepisując przykład, zwracajmy od razu uwagę na potęgi. Mamy dwa do potęgi siedemnastej razy x minus szesnaście do potęgi czwartej. O, widzę, że tą potęgę będę mógł za chwilę przedstawić w postaci potęgi o podstawie dwa. Razy trzy to się równa pięć razy cztery do potęgi ósmej razy x minus trzy razy dwa do potęgi siedemnastej. Zamieńmy więc w kolejnym kroku wszystkie potęgi na potęgę o podstawie dwa. dwa do potęgi siedemnastej razy x minus szesnaście to jest dwa do potęgi czwartej, ale tutaj mieliśmy jeszcze wykładnik równy cztery, więc musimy go przepisać. Razy trzy to się równa pięć razy czwórkę przedstawiam jako dwa do potęgi drugiej i do potęgi ósmej razy x minus trzy razy dwa do potęgi siedemnastej. dwa do potęgi siedemnastej razy x minus. Tutaj, kiedy wykładniki stoją obok siebie, to wymnażamy je. Więc tu otrzymujemy dwa do potęgi szesnastej razy trzy. To się równa. Wymnóżmy od razu ten nawias przez piątkę. Co otrzymamy? pięć razy dwa do potęgi szesnastej. Znowu mamy sytuację, kiedy wykładniki potęg stoją obok siebie, więc musimy je wymnożyć. Razy x minus pięć razy trzy razy dwa do potęgi siedemnastej. Zwróćmy teraz uwagę, że w tej potędze kryje się dwa do potęgi szesnastej. I tak też zapiszmy tą potęgę. Mamy dwa do potęgi szesnastej razy dwa do potęgi pierwszej. Mogę tak zrobić, ponieważ iloczyn potęg o tych samych podstawach umożliwia dodawanie wykładników potęg. szesnaście plus jeden daje mi siedemnaście. Dalej mamy razy x minus dwa do potęgi szesnastej razy trzy. To się równa pięć razy dwa do potęgi szesnastej razy x minus pięć razy trzy to piętnaście razy dwa do potęgi szesnastej razy dwa do potęgi pierwszej.
No i widzimy, że w każdym tym iloczynie występuje dwa do potęgi szesnastej, więc możemy spokojnie całe to równanie podzielić przez dwa do potęgi szesnastej. Wtedy w tym iloczynie ta potęga się skróci, zostanie dwa do pierwszej. dwa do pierwszej to dwa, więc zapiszmy to w ten sposób. dwa x minus dwa do potęgi szesnastej skróci się i zostanie trzy. To się równa. Tutaj też ta potęga się skraca, zostaje pięć x minus ta potęga się skraca i zostaje piętnaście razy dwa do potęgi pierwszej, czyli piętnaście razy dwa. Uporządkujmy sobie prawą stronę tego równania. Przepiszmy na razie dwa x minus trzy. piętnaście razy dwa to trzydzieści. I teraz przenieśmy pięć x na lewą stronę równania. Otrzymamy dwa x minus pięć x to jest minus trzy x minus trzy to się równa minus trzydzieści. No dobra. Następnie przenieśmy trójkę na prawą stronę. Otrzymamy wtedy po lewej stronie minus trzy x, po prawej minus dwadzieścia siedem. No i na koniec podzielmy całe to równanie przez minus trzy. Stąd x to się równa dziewięć.